Hej, witam was, jestem Demo Games, no i co, jesteśmy już na odcinku, widać po tytule, tak, będę kończyć z YouTube'em. Jeżeli do 2 tygodni około mi się nie poprawi aktywność, to tak, kończę z YouTube'em i zaczynam od nowa. Jeżeli widzowie mnie znajdą, to wielkie gratulacje, ponieważ no, będę trudno do znalezienia. Będę mieć także kanał Demo Games, od razu mówię tutaj spoiler. I będę nagrywać właśnie takie serie jak Zwierzaczki, Surwiaczki czy Przygoda Moba, ale po moich wyświetleniach widać, że mam 146 aktualnie subskrypcji, a wbijają mi po 20, 30 czy 40 wyświetleń, co jest chyba tylko około 1/10, jakby to tak powiedzieć, subskrypcji z no właśnie moich ogółem widzów. Dlatego się wkurzam, ponieważ nie cierpię, jak mam tyle subskrypcji. Cieszyłem się z tego, że wow, mam 140 subskrypcji, to jest wielkie coś, ale kurna, popatrzcie na moje wyświetlenia. Pawi, tak, od razu pozdrawiamy. Nie żebym kogoś wyzywał, ale Pawi robił film, <laughs> że ma mało wyświetleń, a aktualnie ma po 200 wyświetleń. Że jak to jest mało, gdy masz 200 subskrypcji, to wielkie pozdro dla ciebie. Tak samo Daniel Play Games. Daniel Play Games ma 4000 subskrypcji, a wbija mu do 500 wyświetleń. Więc to od razu, no, widać, że to też nie oglądają, ale on kanał trzymie ile, a ja ile. Dobra. Będę kończyć z YouTube'em. Wszyscy, którzy tutaj mnie znają, to no, trudno się mówi. Trzymajcie się, cześć, hej.